Siemano, witam was w kolejnym odcinku Terrarii na moim kanale. No i lecimy dalej, miałem tam się dokopać do Blue Jellyfish, czyli do meduzy. Nie wiem, czy ją widzicie, bo zasłania wam moja twarz to. No ale kolejny odcinek Terrarii. Jeżeli możecie, zostawcie łapkę na samym początku. Jeżeli tak, to będę wdzięczny. O, dokopaliśmy się w końcu gdzieś do sensownego miejsca jakiegoś. Jest sensownie. Okej. Znowu ciekawe, skąd spadł ten slime, jak kurde, skąd one się rodzą. Dobra, ale mamy silver chyba. Nie, iron ore, okej, niech będzie. Lepszy ryc niż nic. No nie mówcie, że ona tu spadnie, ten slime tutaj do mnie. Mnie przywita. Chciałbym mieć jakiś itemek, żeby widzieć, gdzie są różne rzeczy. Okej, tu jest trochę piasku, zobacz. No nie mówcie, że on do mnie doskoczy. Co za agent. No chodź tu. Chodź tu. No to nie. A jak na mnie zeskoczysz. Okej. Hardened sand block, czyli utwardzany śnieg. Tak, śnieg chciałem powiedzieć. Brawo ja. Okej. Okej. Co my tu mamy? Rope. Nieźle. Nine Owl Potion. Dobra. Dobra, ja bym się pokopał tu w dół troszeczkę. Ten Gemstone Ore. Albo w bok. Kurde, nie wiem, czy ja chcę. No dobra, wrócę tam i tutaj w prawo dół zacnę się kopać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj bawimy się w górnika. Szybciej, szybciej. A czekajcie, da się tak? A, tak i mogę trzymać i on sobie wtedy kopie tak w prawo. Okej. Dobra, znaczy, dobra opcja. Nie muszę ruszać myszką w ogóle. A on sobie kopie. Spoko. Jak naciśniecie Ctrl, to takie rzeczy się dzieją. Okej, nie jest źle. No dawaj, górnik kamyk. Jellyfish. Czyli meduza. Ciekawe, co ta meduza sobie tutaj robi pośrodku niczego. No, szybciej! Szybciej. Mamy ten mining potion? Nine owl tylko. Okej, to nie. Ale ten w ogóle slime jest głupi. Nie dał rady do nas dojść. Tu, tu.
No. Ty, ona chyba czuje nas, że tu jesteśmy. What the fuck? Okej. Glow stick z niej wypadł. Nice. I co, tu kurde nic nie ma, no rzecz w cholerę jasną. <clears throat> Nie podoba mnie się to. No, zapal pochodnie. Znowu gdzieś tam jest ten jellyfish po prawej na dole, nie widzicie pewnie. O, jakiś ametyst czy inny gówno, zaraz zobaczymy, co to jest. No, pizni. Okej, idziemy chyba w dobrym kierunku, tak mi się wydaje. Stone block, stone block, ale co to jest? Zaraz zobaczymy. Ametyst, tak, ametyst. Czy można coś z tego zrobić? Napiszcie mi w komentarzu, bo za bardzo nie znam się. Dobra, jest ametyst. No ale kurde, ta woda też mnie irytuje strasznie w tej grze. O, schody można robić, what? Okej. Okay. Ale zapalmy świeczkę. No, zaraz zakopiemy się do drugiej kopalni, tam po prawej u góry można takie połączenie zrobić. Nie wiem, czy to widzicie na mapce, powinniście. No serio, nic tu nie ma w cholerę jasną. To był zły pomysł chyba. Fuck off, nie chce mi się chyba tutaj siedzieć, spadamy stąd. Taka jakaś brzydka mapa mi się zrobiła. No, postaw. Postaw. Nie da się. Okej. Okej, spadamy stąd. Kolejna meduza, co ona tu robi? Przecież ona już wzięła i umarła. Jellyfish. Glowstick, okej. Nieźle. Dobra, spadamy stąd. Nie chcę tu już więcej siedzieć. Nasiedziałem się, nakopałem się przez 5 minut. Spadamy stąd. Czekajcie, bo tu jeszcze jest gold, którego nie wykopiałem. Okej. Zaraz chcę pikaksa goldowego, bo inaczej będzie ciężko. Okej, spadamy stąd. O.
Okej, spadamy w górę, w górę, w górę, w górę. No serio? Nie doskoczę? W górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Nice. Dobra, teraz tak, wyjmijmy to. Gold bar. Przetopmy na gold bary tutaj te rzeczy. Gdzie ja to mam? Gold bar jest, ok. Ok, 8 gold barów, 9 łącznie. Czy mogę pickaxa zrobić? Nie mogę pickaxa lepszego zrobić. No rzecz w cholerę, dlaczego? Musicie mi powiedzieć, dlaczego nie mogę zrobić lepszego pickaxa. Co to jest? Web rope. Okej, nie chcę. Chcę więcej flaming arrowsów. A to z czego się robi? O, zwykłych strzał mam w cholerę, no ale to dobrze. Dobra. Idziemy w prawo. Nie, w prawo. Kurde, w prawo źle, w lewo źle. Nie wiem, gdzie ja mam iść, serio. Co ja mam zrobić ze swoim życiem? Drewna chyba mam wystarczająco. Mi się wydaje, żeby robić różne rzeczy. Dobra. Tutaj nie schodzimy, bo tam widzę, że nic nie ma. Idziemy w prawo zobaczyć, ale tam dalej troszeczkę. Nie w tą dziurę, tylko dalej. Będziemy się bili, jesteśmy odważni. Mam na przykład... Pciu! Pciu! A spadła mi stąd buraki. Ja chcę zobaczyć, co jest dalej. Spadać mi stąd. Spadła. O, fuck. Nie chciałem tutaj zeskoczyć. Okej, spadła buraki. Przeskoczę nad tobą? Nie. No ale to mało istotne. Dobra, spadam na dół. Glowsticka tam wrzucę. Poleciał w dół. Nawet się nie obejrzał za mną. Okej. Fuck off! No wezmę i umrę. Nie, na razie mam 100 HP, więc spoko. Chociaż teraz już mniej niż 100. 0, 0, szybko. HP. Okej, tam na dole. Przecież ja tam byłem! God damn it! Co za buracka mapa. No buracka mapa, no co ja mogę powiedzieć? Buracka mapa. <clears throat> Okej. No, podskocz. Okej. Dobra, idziemy w prawo dalej, zobaczyć, co tam się dzieje. No i tutaj już będzie zielono, no i to mi się podoba. Czyli tu jest jakiś taki dungeon, czy nie wiem, jak to nazwać. <clears throat> Mój głos się psuje. Dlaczego? Nie wiem. Tego kopra nie chcę. Nie chcę kopra. Idziemy dalej. Eksplorujemy. Śnieg! Hop, jakim cudem? O, ale muzyczka.
O, rybka. O, martwa rybka. Iron ore, okej, może być. Ice block. Ale świetna muzyczka teraz się włączyła. Dobra, przeszukamy tą jaskinię w takim razie. Możesz w cholerę, te to twarde są. Dobra, niech on sobie tam pływa w wodzie. Na razie nie chcę się nim zajmować. Dobra, już chyba muszę teraz. No, to, ale łatwo zginął teraz. Od miecza łatwiej giną. O wiele. Dobra, i szukamy, co tutaj jest. Glowstick. Okej. Czekajcie, glowstick. Nie! Glowstick! A, nie mogę dorzucić. Dobra. Glowstick. Okej, ciekawe zjawisko. Lina, dobra. Spadamy tutaj. O, fuck! O, fuck! Wezmę i umrę. Dlaczego umieram? Nie chcę umierać. Nie! Po jednym HP mi zabiera. Szybko, gdzie jest więcej tych? Platform! Więcej platform! O, już mi nie zabiera po jednym HP. Dobra, ale więcej platform. Muszę się stąd wydostać. Pod lodem się załamał, znaczy ten, załamałem się pod lodem. Jestem taki ciężki. Ale ciekawa miejscowa, nie powiem. Okej, co my tu mamy? Fuck, jak się podskoczy na tym, to się zapada. O, fuck! Jakiś robak. Nie wiem, czy chcę go... Fuck! Giń! Szybko się chcą wydostać. Fuck! Fuck! Fuck, fuck. Tu są jakieś drzwi. Jak otworzyć te drzwi? To jest jakiś koleś w środku. What? Dobra, poszedł sobie? Mam nadzieję, że tak. Okej, rozwaliłem chatę ci, ziomek. Nie wiem, co to jest. Okej. Jakaś statua kolejna. Trochę wody tu napuściłem. No nie fajnie. Dobra, no trochę nabroiłem, ale nic wielkiego nie zrobiłem takiego. Okej. Co my tu mamy? Dobra, czyli taki cave taki średni bym powiedział. Tak średnio bym powiedział, no ale dobra. Idziemy w górę. No nie. Ty głupi slajmie. Ty głupi ice slajmie.
Dobra. Skakujemy wyżej. Up, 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 up. Nice. Spadaj w dół. Idziemy dalej. Jakiegoś cave'a jeszcze lepszego znaleźć. Jak coś tam mam Recall Potion. Tu znowu jakiś kurde, nie chcę tutaj iść nawet. Tam nie spotka mnie nic dobrego. Tutaj chyba też nie. Ale idziemy dalej. Nie wiem, jak daleko zajdę. Mogę umrzeć tak, robiąc to, co robię, ale jak umierać, to z klasą. Nie wiem, co robię kompletnie w tej grze. Kolejny jakiś super uber robak. Ale dostał ode mnie. Chodź, chodź, walcz. Walczcie. Walcz. Dostał, tak jest. Podoba mi się to. Tak jest! Jakiś robaczek biedny padł. Worm Tooth. Nie wiem, co z tego można zrobić, ale stawiam, że niewiele. Dobra, znowu potrzebuję tych. Okej, platform. Nie wiem, czy iście cały czas w prawo jest dobrą opcją, ale jest na razie póki co jedyną opcją. Oh fuck. Oh fuck. Okej. Mnóstwo jakichś główienek. Bierzemy co się da. Hop. Idziemy cały czas w prawo. Ciekawe, czy mapa kiedyś się kończy w ogóle w Terrarii. To jest rozkmina, co? Aj. Kurde, mam mało hapca. Wezmę sobie potkę, wypiję. Świetnie. No spadło mi buraki. Jezu, nie lubię tych, bo to nic nie daje, a to tylko wkurza i lata i wkurza. Dobra. Weźmy tutaj to rozwalmy. Mogę to rozwalić? Nie mogę tego rozwalić. A to feller, wesno seller. Dobra, wy tam sobie w dziurze siedźcie. Fuck off! Okej. Dobra, to spadam w dół. Aż mi się gra zacięła. Glowstick. W dół miałeś lecieć, panie glowstick. Okej.
Okej. Panie Glowstick, gdzie pan jest? Nie wiem, co ja robię w ogóle z życiem swoim. Okej, Glowstick doleciał tu i tu już znowu nic nie ma. Dobra, Lical Potion. Tu. I już jesteśmy u siebie. Sweet! I to jest pora, żeby zakończyć ten odcinek. Bo musicie mi napisać teraz w komentarzu, co ja muszę naprawdę zrobić. Bo nie wiem, gdzie iść, co robić, czy kopać, czy co. Czy gdzieś szukać czegoś. Naprawdę jestem w takim miejscu, gdzie naprawdę nie wiem, co za bardzo robić. Czekajcie, mogę coś zrobić, jakieś coś skraftować sobie ładnego? Iron bary mogę porobić sobie. Dobra. Jakieś copper bary też. O, jest Iron Pickaxe! Wow! W końcu coś lepszego. Okej. Dobra, to było na tyle. Dzisiaj krótszy odcinek, z tego względu, że za bardzo nie wiem, co zrobić. Trzymajcie się, do usłyszenia do kolejnego na razie. Hej!